Witamy w naszej analizie najnowszych informacji. Dziś y, zagłębiamy się w temat, który chyba może zainteresować wiele osób, szczególnie tych y, myślących o takim małym biznesie na próbę albo już go prowadzących.
Mhm.
Chodzi o działalność nierejestrowaną w Polsce i, no cóż, zmiany, które nas czekają w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Skupimy się na dwóch takich, wydaje mi się, gorących punktach. Zupełnie nowym liczeniu limitu przychodów i na tym, co z tą kasą fiskalną, kiedy naprawdę trzeba ją mieć.
Tak, to są kluczowe kwestie.
A bazujemy na przewodniku Kasa fiskalna i limity w działalności nierejestrowanej dwa tysiące dwudziestym szóstym. On no, dość szczegółowo omawia te przyszłe przepisy.
Dokładnie.
Chcemy po prostu wyjaśnić, co te zmiany oznaczają w praktyce. Jak ten nowy, kwartalny limit wpłynie na takie codzienne prowadzenie działalności i, co równie istotne, w jakich sytuacjach ta kasa fiskalna staje się, no, nieunikniona, nawet jeśli działamy na małą skalę, bez formalnej rejestracji.
Tak, to wiedza kluczowa, żeby uniknąć problemów.
Dokładnie. Dobra, to co? Rozpakujmy to. Zacznijmy od tej chyba największej zmiany zapowiedzianej na dwa tysiące dwudziesty szósty. Inaczej będziemy liczyć limit przychodów. Koniec z tym pilnowaniem co miesiąc.
Zgadza się. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego przechodzimy na system kwartalny. Kluczowe będzie, żeby przychód należny z tej działalności nierejestrowanej w, uwaga, w żadnym kwartale roku nie przekroczył dwustu dwudziestu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia za pracę.
Aha.
Tego obowiązującego na dany rok. To jest, no, fundamentalna zmiana w podejściu.
Okej, dwieście dwadzieścia pięć procent minimalnego na kwartał. A ile to może być tak w złotówkach? Ten przewodnik wspomina o prognozach na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Tak, prognozowane minimalne to cztery tysiące osiemset sześć złotych.
Czyli licząc dwieście dwadzieścia pięć procent z tego, to wychodzi dziesięć tysięcy osiemset trzynaście złotych pięćdziesiąt groszy na kwartał. To brzmi, no, jak spora elastyczność w porównaniu z tym, co jest teraz, co miesiąc.
Zdecydowanie.
Czyli teoretycznie można w jednym miesiącu zarobić więcej, na przykład, nie wiem, przed świętami, o ile suma za cały kwartał, powiedzmy październik, listopad, grudzień, nie przekroczy tych niecałych jedenastu tysięcy.
Dokładnie tak. I ta elastyczność to jest, wydaje mi się, główny atut tej zmiany.
To powinno ułatwić życie osobom, które mają przychody nieregularne.
No tak, rękodzieło na przykład.
Na przykład twórcy, którzy sprzedają głównie w sezonie prezentowym, albo jacyś freelancerzy, co mają większe zlecenie raz na jakiś czas. Nie będzie już tego stresu, że jeden lepszy miesiąc od razu nas wyrzuca z tej działalności nierejestrowanej.
Mhm.
Teraz liczy się bilans całego kwartału.
Ale czy to nie wprowadza też, no wiesz, pewnej komplikacji, zamiast pilnować jednego limitu co miesiąc, teraz trzeba będzie śledzić te przychody tak narastająco przez trzy miesiące i pilnować tego progu kwartalnego.
Jest w tym trochę racji. To na pewno wymaga innego sposobu planowania, monitorowania finansów. Trzeba będzie bardziej świadomie tym zarządzać w skali kwartału.
Rozumiem.
Ale myślę, że dla wielu osób, zwłaszcza tych z działalnością sezonową czy projektową, korzyści z tej elastyczności, no, prawdopodobnie przeważą nad tą koniecznością kwartalnego podsumowania.
Okej.
Ale co jest tutaj fascynujące i co trzeba mocno podkreślić, my teraz mówimy tylko o limicie, który decyduje o statusie działalności nierejestrowanej.
Czyli czy mogę ją dalej prowadzić bez wpisu do C I D G i ZUS-u?
Dokładnie, czy nadal mogę działać w tej uproszczonej formie? To jest jedna sprawa. Natomiast kwestia obowiązku posiadania kasy fiskalnej to jest zupełnie inna bajka, oparta na innych przepisach i, co ważne, innych limitach.
No właśnie, kasa fiskalna. Przejdźmy do tego, bo to chyba budzi najwięcej pytań, może nawet obaw. Czy jeśli prowadzę działalność nierejestrowaną, to muszę mieć kasę? Sama nazwa nierejestrowana sugeruje, że formalności jest mało, a kasa kojarzy się z taką prawdziwą firmą.
To jest kluczowe pytanie i no, źródło wielu nieporozumień, bo mimo braku wpisu do C I D G osoba prowadząca działalność nierejestrowaną w świetle przepisów o V A T jest traktowana jak każdy inny podatnik prowadzący działalność gospodarczą. Obowiązek ewidencjonowania sprzedaży na kasie fiskalnej. Ale uwaga, tylko wtedy, gdy sprzedaje dwóm konkretnym grupom odbiorców.
I jakim?
Osobom fizycznym nieprowadzącym działalności gospodarczej, czyli po prostu konsumentom, oraz rolnikom ryczałtowym. Jeśli sprzedajemy tylko innym firmom B dwa B, to ten obowiązek kasy fiskalnej nas z reguły nie dotyczy.
Rozumiem. Czyli problem pojawia się przy sprzedaży dla Kowalskiego. Ale czy zawsze? Przecież mnóstwo osób sprzedaje, nie wiem, własne przetwory, jakieś rękodzieło, udziela drobnych korepetycji. I nie widziałam u nich kas fiskalnych. Muszą być jakieś wyjątki?
Oczywiście, i one są dość szeroko stosowane. Istnieją dwa główne rodzaje zwolnień z obowiązku posiadania kasy, z których mogą korzystać też osoby z działalnością nierejestrowaną.
Pierwszy rodzaj to jest zwolnienie podmiotowe, czyli ze względu na nieprzekroczenie określonego limitu obrotów.
I pytanie, czy ten limit też się zmienia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, tak jak ten limit przychodów dla samej działalności?
I tu niespodzianka, nie. Ten limit pozostaje bez zmian. On wynosi nadal dwadzieścia tysięcy złotych rocznie.
Okej.
Ale trzeba bardzo precyzyjnie rozumieć, co ten limit obejmuje, bo to jest limit obrotu netto, czyli kwota należna ze sprzedaży pomniejszona o należny V A T, jeśli ktoś jest vatowcem.
Co przy nierejestrowanej jest rzadkie?
Tak, raczej rzadkie. I ten obrót jest liczony wyłącznie na rzecz tych wspomnianych wcześniej osób fizycznych, nieprowadzących działalności i rolników ryczałtowych. Sprzedaż dla firm się do tego limitu dwudziestu tysięcy złotych nie wlicza.
Czyli jeśli ktoś sprzedaje trochę ludziom do domu, a trochę firmom, to do limitu dwudziestu tysięcy liczy tylko tę sprzedaż dla ludzi.
Dokładnie tak. I jeszcze jedna bardzo ważna zasada. Jeśli ktoś zaczyna taką sprzedaż na rzecz osób prywatnych w trakcie roku, to limit dwudziestu tysięcy złotych oblicza się proporcjonalnie.
Proporcjonalnie do liczby dni.
Tak, do liczby dni pozostałych do końca roku.
Podajmy może przykład, żeby to sobie wyobrazić. Przewodnik sugeruje taką sytuację. Ktoś zaczyna sprzedawać swoje wyroby pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Do końca roku zostało dwieście czterdzieści pięć dni. Jak liczymy limit dla tej osoby?
Liczymy to tak. Bierzemy dwadzieścia tysięcy złotych, dzielimy przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i mnożymy przez te dwieście czterdzieści pięć dni, które pozostały.
Okej.
I to daje kwotę trzynaście tysięcy czterysta dwadzieścia cztery złote i sześćdziesiąt sześć groszy.
Czyli niecałe trzynaście i pół tysiąca.
Tak. I to oznacza, że jeśli ta osoba do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego nie przekroczy tej kwoty obrotu na rzecz osób prywatnych i rolników ryczałtowych, to może korzystać ze zwolnienia. Nie musi instalować kasy.
A co jeśli jednak przekroczy ten swój indywidualny limit? Czy to te trzynaście tysięcy z hakiem w tym przykładzie, czy pełne dwadzieścia tysięcy, jeśli działa cały rok? Czy od razu musi biec po kasę?
Nie od razu, ale czasu nie ma zbyt wiele. Przepisy mówią, że traci się prawo do tego zwolnienia podmiotowego z końcem miesiąca, w którym limit został przekroczony.
Aha, z końcem miesiąca.
Tak. I od tego momentu ma się dokładnie dwa miesiące na zainstalowanie kasy fiskalnej i rozpoczęcie ewidencjonowania. Czyli jeśli limit przekroczymy powiedzmy dziesiątego października, to kasę musimy mieć i zacząć na niej pracować najpóźniej pierwszego stycznia następnego roku.
Mhm.
Trzeba więc, no, na bieżąco monitorować ten obrót.
Jasne. Czyli mamy pierwsze zwolnienie, limit obrotów dwadzieścia tysięcy rocznie, liczony proporcjonalnie. Mówił pan o dwóch rodzajach zwolnień. Jakie jest to drugie? Słyszałam coś, że sprzedaż online jest jakoś inaczej traktowana. Czy to prawda, że tam kasy nie trzeba, o ile płatność idzie na konto? Czy tu są jakieś pułapki?
To bardzo trafne pytanie, bo właśnie o tym jest to drugie zwolnienie, tak zwane zwolnienie przedmiotowe, dotyczące specyfiki sprzedaży. Rzeczywiście ono dotyczy głównie sprzedaży wysyłkowej towarów, ale też świadczenia niektórych usług na odległość. Pod warunkiem, że płatność jest bezgotówkowa.
Czyli przelewem?
Tak, ale uwaga, tu nie ma automatyzmu. Żeby móc skorzystać z tego zwolnienia, muszą być spełnione łącznie trzy warunki.
Jakie?
Po pierwsze, cała zapłata za towar czy usługę musi wpłynąć na rachunek bankowy sprzedawcy, ewentualnie na rachunek w skoku albo za pośrednictwem poczty. Chodzi o przelewy, płatności kartą online, systemy typu PayU, Blik i tak dalej.
Czyli zero gotówki.
Absolutnie żadnej gotówki przy odbiorze czy płatności bezpośredniej. Po drugie, z prowadzonej ewidencji i dowodów zapłaty, czyli głównie z wyciągów bankowych, musi jednoznacznie wynikać, jakiej konkretnie transakcji dotyczyła dana wpłata i kto był nabywcą.
Imię, nazwisko, adres.
Tak, w praktyce to znaczy, że tytuły przelewów powinny być na tyle szczegółowe, żeby można było powiązać wpłatę z konkretnym zamówieniem albo fakturą, jeśli wystawimy.
Okej, to drugi warunek. A trzeci?
I trzeci, kluczowy i często pomijany, nie można sprzedawać towarów ani świadczyć usług, które zostały przez ustawodawcę wyłączone z wszelkich zwolnień i objęte bezwzględnym obowiązkiem ewidencjonowania za pomocą kasy fiskalnej.
O, i tu robi się naprawdę ciekawie. Czyli istnieje jakaś taka czarna lista produktów i usług, przy których ani ten limit dwudziestu tysięcy, ani płatność na konto nic nie dają.
Dokładnie.
Kasa musi być od pierwszej złotówki, od pierwszej sprzedaży.
Dokładnie tak. Jest rozporządzenie ministra finansów w sprawie zwolnień z obowiązku ewidencji przy użyciu kas i tam jest taki katalog. Jeśli ktoś sprzedaje towary lub świadczy usługi z tej listy na rzecz osób prywatnych lub rolników ryczałtowych, musi mieć kasę od samego początku, jeszcze przed dokonaniem pierwszej takiej transakcji.
A co tam na przykład jest na tej liście, żebyśmy mieli jakieś wyobrażenie?
Jeśli chodzi o towary, to są to między innymi gaz płynny, części do silników, nadwozia do pojazdów, przyczepy, naczepy, części i akcesoria do pojazdów silnikowych, to jest bardzo szeroka kategoria.
O, czyli wszystko do samochodów praktycznie.
Sporo tego. Dalej sprzęt radiowy, telewizyjny, telekomunikacyjny z pewnymi wyjątkami.
Perfumy i wody toaletowe, co często się sprzedaje na przykład w internecie, wyroby tytoniowe, napoje alkoholowe powyżej jeden przecinek dwa procent alkoholu.
Chwila, czyli nawet jeśli sprzedaję tylko online, przyjmuję tylko przelewy i mam obrót poniżej dwudziestu tysięcy, to jeśli sprzedaję, nie wiem, perfumy albo właśnie jakieś e, akcesoria samochodowe, to i tak muszę mieć kasę od razu?
Niestety tak właśnie jest.
To chyba zaskoczy wiele osób.
Te towary są objęte obowiązkiem bez względu na formę płatności czy wysokość obrotu. I podobnie jest z niektórymi usługami. Na tej liście są na przykład naprawa pojazdów silnikowych, motorowerów, wulkanizacja, usługi fryzjerskie, kosmetyczne, kosmetologiczne, usługi gastronomiczne i stacjonarne i catering, usługi w zakresie opieki medycznej lekarzy i dentystów, chociaż tu są pewne niuanse, usługi prawnicze z pewnymi wyjątkami, no i doradztwo podatkowe.
Mhm. To bardzo ważna informacja. Trzeba naprawdę dokładnie sprawdzić, czy nasza działalność się na tę listę nie łapie. I tu, jak rozumiem, jest kolejna ważna nowość na dwa tysiące dwudziesty szósty. Ta lista się wydłuża.
Tak, przewodnik informuje, że od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do tego katalogu czynności objętych bezwzględnym obowiązkiem kasy dołączą dwie nowe pozycje.
Jakie?
Po pierwsze, usługi parkingowe, zarówno na parkingach strzeżonych, jak i niestrzeżonych. A po drugie, usługi związane z obsługą automatów biletowych.
Na przykład w komunikacji miejskiej czy kinach?
Tak, albo na parkingach właśnie. Jeśli ktoś planuje świadczyć takie usługi od kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego w ramach działalności nierejestrowanej na rzecz osób prywatnych, to musi mieć kasę fiskalną gotową do pracy już przed pierwszą transakcją.
Dobrze, czyli podsumowując ten wątek kasy, generalnie przy sprzedaży osobom prywatnym mamy limit dwadzieścia tysięcy rocznie, liczony proporcjonalnie. Alternatywnie można korzystać ze zwolnienia dla sprzedaży wysyłkowej z płatnością na konto, ale
Ale tylko pod warunkiem, że nie sprzedajemy niczego z tej czarnej listy towarów i usług.
która od kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego się jeszcze poszerza. Okej, załóżmy, że ktoś jednak wpada w ten obowiązek posiadania kasy. Jak to wygląda w praktyce dla kogoś, kto nie ma firmy zarejestrowanej w C I D I K? Czy to jest jakiś skomplikowany proces?
Sam proces nie jest jakoś przesadnie skomplikowany, ale wymaga wykonania kilku kroków. Przewodnik opisuje to mniej więcej tak.
No to po kolei.
Po pierwsze, N I P. Osoba fizyczna, która prowadzi działalność nierejestrowaną i musi kupić kasę, musi mieć numer identyfikacji podatkowej.
A jeśli nie mam?
Jeśli go jeszcze nie ma, bo na przykład nigdy nie pracowała, nie prowadziła firmy, nie była vatowcem, to musi złożyć w urzędzie skarbowym właściwym dla swojego miejsca zamieszkania formularz N I P siedem.
N I P siedem.
Tak. To jest zgłoszenie identyfikacyjne osoby fizycznej nieprowadzącej działalności. Złożenie jest bezpłatne, a N I P zazwyczaj nadają w ciągu kilku dni.
Okej, mamy N I P. Co dalej?
Po drugie, zakup kasy. Trzeba wybrać i kupić odpowiednie urządzenie. Obecnie standardem na rynku są kasy fiskalne online.
Online, czyli?
Czyli takie, które automatycznie łączą się przez internet z centralnym repozytorium kas, w skrócie C R K. To jest taki system informatyczny szefa Krajowej Administracji Skarbowej, K A S. I tam trafiają dane o zarejestrowanych transakcjach.
Rozumiem. Krok trzeci.
Po trzecie, fiskalizacja kasy. To jest kluczowy moment. Nowo kupiona kasa musi zostać sfiskalizowana przez uprawnionego serwisanta. Zazwyczaj z firmy, gdzie kupiliśmy kasę.
Na czym to polega?
Fiskalizacja to jest taki jednorazowy, nieodwracalny proces zapisu numeru N I P podatnika w pamięci fiskalnej kasy. Od tego momentu kasa jest przypisana do konkretnej osoby i gotowa do rejestrowania sprzedaży. A serwisant po tej fiskalizacji ma obowiązek zgłosić ten fakt do naczelnika Urzędu Skarbowego.
Wspomniał pan o zakupie kasy. To przecież jest wydatek często niemały, zwłaszcza dla kogoś na starcie, z działalnością nierejestrowaną. Czy można liczyć na jakąś pomoc finansową, jakąś ulgę?
Tak, na szczęście przepisy przewidują wsparcie. Osoby prowadzące działalność nierejestrowaną, które kupują swoją pierwszą kasę fiskalną i to online, mogą skorzystać z ulgi na jej zakup.
Ile można odzyskać?
Można odzyskać dziewięćdziesiąt procent ceny netto zapłaconej za kasę, ale jest górny limit, nie więcej niż siedemset złotych. Żeby dostać ten zwrot, trzeba spełnić parę warunków, na przykład zacząć ewidencjonowanie w terminie i złożyć odpowiedni wniosek do swojego urzędu skarbowego. Procedura jest opisana w przepisach.
siedemset złotych to zawsze coś. A czy są jeszcze jakieś inne sposoby, żeby obniżyć te koszty startu z kasą?
Warto się rozejrzeć na rynku. Przewodnik wspomina przykładowo o firmie Sale System, która specjalizuje się w kasach i często oferuje takie pakiety, które obejmują nie tylko samą kasę, ale też pomoc w wyborze, darmową fiskalizację, szkolenie z obsługi, wsparcie techniczne.
Czyli kompleksowa obsługa.
Tak, czasem można trafić na jakieś dodatkowe promocje. Na przykład niektóre firmy współpracują z programem Polska Bezgotówkowa.
A, słyszałam o tym.
To pozwala dostać terminał płatniczy za darmo na określony czas. To ułatwia przyjmowanie płatności bezgotówkowych, co może być ważne dla tego zwolnienia przy sprzedaży bezpiłkowej, ale też jest po prostu wygodne dla klientów.
No tak.
Przewodnik wspomina nawet o możliwości uzyskania jakichś dodatkowych, pozabudżetowych dofinansowań czy rabatów od samych sprzedawców kas, co łącznie z tą ulgą siedmiuset złotych z urzędu może dać już całkiem pokaźną oszczędność. A dla osób z mniejszym budżetem czasem jest też opcja zakupu kasy na raty.
Warto więc porównać oferty różnych dostawców.
To bardzo praktyczne wskazówki, dziękuję. Spróbujmy teraz zebrać te najważniejsze informacje na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Dla osób, które prowadzą lub planują działalność nierejestrowaną. Co powinny zapamiętać?
Po pierwsze, ta fundamentalna zmiana. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego limit przychodów, ten decydujący o statusie działalności, będzie liczony kwartalnie i wyniesie dwa i pół procent minimalnego wynagrodzenia. Prognozowane około dziesięć tysięcy osiemset trzynaście złotych na kwartał.
Czyli większa elastyczność, ale trzeba pilnować kwartału.
Dokładnie. Po drugie, limit obrotu na rzecz osób prywatnych i rolników ryczałtowych, ten, który zwalnia z kasy fiskalnej, zostaje bez zmian. To nadal dwadzieścia tysięcy złotych rocznie, liczone proporcjonalnie, jeśli startujemy w trakcie roku.
I pamiętajmy, ten limit dotyczy tylko sprzedaży dla konsumentów i rolników.
Tak. Po trzecie, niezwykle ważna kwestia. Ta czarna lista towarów i usług. Perfumy, części samochodowe, usługi kosmetyczne, gastronomiczne. One wymagają kasy od pierwszej sprzedaży, niezależnie od wszystkiego innego.
I od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego do tej listy dołączają usługi parkingowe i obsługę automatów biletowych.
Dokładnie. Trzeba to bezwzględnie sprawdzić przed startem.
I po czwarte, jeśli kasa okaże się konieczna, pamiętajmy o obowiązku posiadania N I P u, o tym, że standardem są kasy online, no i o tej uldze do siedmiuset złotych na zakup pierwszej takiej kasy.
Warto też poszukać tych dodatkowych korzyści u sprzedawców.
Mhm.
Wiesz, co jest tutaj naprawdę fascynujące? To obserwowanie, jak ustawodawca próbuje znaleźć jakąś równowagę.
I jak to rozumieć?
No, z jednej strony widzimy ruch w kierunku uelastycznienia zasad tam, gdzie rynek tego potrzebuje. Ten kwartalny limit przychodów jest tego przykładem. A z drugiej strony jest wyraźne uszczelnianie systemu podatkowego i zwiększanie kontroli tam, gdzie widzą ryzyko. Stąd to rozszerzanie katalogu branży z obowiązkiem kasy.
Czyli kij i marchewka trochę.
Coś w tym stylu. Działalność nierejestrowana wciąż pozostaje ciekawą opcją na przetestowanie pomysłu na biznes, ale jak widać wymaga coraz większej wiedzy i staranności, zwłaszcza w tych przepisach podatkowych, V A T u, kasy. To już nie jest taka forma aktywności zupełnie wolna od formalności.
I to prowadzi nas do takiej końcowej myśli, chyba do rozważenia. Jak ta stopniowa, taka pełzająca formalizacja nawet w ramach czegoś, co z założenia miało być proste, jak firma na próbę, jak może wpłynąć na chęć ludzi do podejmowania ryzyka, do testowania swoich biznesowych pomysłów?
Ciekawe pytanie.
Czy te ułatwienia, jak ten wspomniany kwartalny limit, one realnie rekompensują tą rosnącą złożoność, te coraz bardziej rygorystyczne wymogi w innych obszarach, jak właśnie kasy dla kolejnych branż? Czy ten psychologiczny próg wejścia w tę najprostszą formę przedsiębiorczości paradoksalnie nie rośnie?
Mhm.
Zostawiamy to jako taki temat do przemyślenia dla wszystkich, którzy rozważają start z działalnością nierejestrowaną w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.